<clears throat> Smacznej kawusi, miłego dzionka. Witamy Was z Pysią. Kalendarze adwentowe, dzień drugi. Co, kocie, będziemy otwierać? Tak, będziemy otwierać, ojciec. Ale daj mi nomsy. No dobra, zaraz dostaniesz nomsy. No to lecimy. Myk. City. Dzień drugi znajduje się. <laughs> Dzisiaj szybko znalazłem. No to co? Uuu. To jest... Das Świder. Ej, patrzcie, będziemy układać mikroświder. No, no, no. Dobra. Co ja mam tu zrobić? Aha, to, to, to i to. No dobra. Czyli bierzemy to, bierzemy to. Myk, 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 myk. Teraz dajemy to. Und das Świdren. Spoko. Metalowe rogi jednorożca. Beautiful. Dobra, potrzebujemy jeszcze tego. I potrzebujemy jeszcze lampki. Śmieciu? <laughs> Jak na reklamie szamponu, nie? Haha. I pierwsza taka mikrozabawka. Jest to taki świder do kopania studni lub dziur. Nie wiem, jeśli ktoś potrzebuje dziury, to dzień dobry, jestem kopaczem dziur. I świder. Ej, spoko, powiem Wam, że bardzo mi się to podoba. Super. Lego City, bardzo ładnie. Lego Marvel, moi drodzy. Ha! Świąteczny Spiderman. Co dzisiaj nam przyniesie Lego Marvel? O, numer 2. Już ma nawet wybitą szybę. I tutaj mamy akcesoria do świątecznego Spidermana. Ogólnie tyle w temacie, nie? Na pewno się przyda do robienia świątecznych pajęczyn, które są naprawdę takim... Znaczy nie, dobra, ja się tak śmieję, ale hej, akcesoria do Spidermana, super opcja. To naprawdę się przydaje w niektórych mockach, więc dziękuję. Disney. Disney dwójkę ma tu. <laughs> Dwójkę. Może tego nie słychać, ale właśnie mój kot chyba ma dwójkę, nie? Słychać grzebanie w kuwecie. Dobra, Disney, dzień drugi. Tu mamy, dioramkę do Vaiany. Ale mega, mega. Tu, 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 tu.
Można zbudować coś na tej wyspie. Śmieciuch? No. Dobra, jak mamy zbudować tę wyspę? To mamy to. Ej, to są naprawdę spoko elementy, więc ja tutaj nie marudzę. Okej, ty chcesz iść tu. A, tu jest ten kamień zwajany. Ojejku, ej, to jest mega. Powiem wam, że jestem pod wrażeniem. Spoko. Palenka. Ej, spoko. Powiem wam, że to jest super i no, taki hint, który można wykorzystać w dioramkach. Aha, zapomniałem jeszcze o muszelce. To jest biała muszelka, ale... No dobra, powiem to. To może być też biała kupa mewy, nie? Także musi być. Oj, mamy nawet zapasową białą kupę mewy i o, meby, a meby, aluminium. Dodatkowo jeszcze listek, jedna zapasowa kupa i... Hej, taki kamyczek. Nie no, spoko. Disney? Jest dobrze. Aż sobie to ładnie poukładam. Łyk kawusi. Świąteczne akcesoria Spidermana. Kontynuują dobrą pasę. Poczuj magię tych świąt, strzel sobie w gości pajęczyną. <laughs> Piu, piu, piu. Friendsy. Dzień numer drugi. O, to jest pokój na strychu. Co nam przyniesie pokój na strychu? Ugh, get over here. Jak w Mortal Kombat. Pianino. Tudzież jakiś taki keyboard, nie wiem, coś do grania ogólnie. I to ma nawet stoliczek, stołeczek. Ty. Upadek śmieciucha. Tak, co tu chcą zrobić? P. Okej, mamy tutaj te fajne takie tile z nadrukiem tu klawiszy. Chciałem powiedzieć harmonijki, ale to nie jest harmonika. Świąteczne habzie. Aha, i teraz to tu. Robimy sobie to tu. Robimy sobie to tu i jeszcze robimy sobie stoliczek. Ach, ciężkie. Ej, powiem wam, że spoko. Come on, to jest zawsze dobry dawca części, a mamy takie małe pianinko. Jak ktoś sobie buduje jakieś domki czy inne takie cuda, to jest całkiem spoko opcja. No i zapasowy kwiatek. Także Friendsy, no, no, no. C'est magnifique. Harry Potter, dzień drugi. I znowu w okienko myk. Harry Potter przyniesie nam gargulca. Znaczy, to podejrzewam, że to jest jakiś tam pomnik gryfa czy czegoś. Ej, szare klocki. Szare klocki zawsze się przydają. Puprum.
Pięknie. Dobra, czyli potrzebujemy, aha, to zrobimy to. To zrobimy to. Tu, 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 aha, to idzie tu. Mhm. No i teraz pewnie fani Harry'ego Pottera i tego całego lore powiedzą, że o, Andrzeju, to jest jakiś wąż czy coś. Dla mnie to jest pan Skolopendra. Ogólnie taki pomnik. Ej, w sumie spoko. Fajny pomysł, aby gdzieś to tam postawić. Są części. Still better than pajęczyny. Ej, to można połączyć, wiecie. Możemy teraz pajęczyny użyć do upajęczynowania tego czegoś. Upajęczynowanie, nowe słowo. Dziękuję, Piotra, zbawi i uczy. Upajęczynowanie. Lego Star Wars. Stalowe warsy. Numer 2 jest tutaj. A teraz będzie, wiecie, jak w Gwiezdnych Wojnach, nie? To jest palec świetny. Jakbym się chciał, to bym zrobił tutaj taki efekt specjalny, ale jestem zbyt leniwy. Jeszcze raz. Ach, proszę. Rozwaliłem. Uuu, mamy naszą Leję ograną. Super. No to Star Warsy zaskoczyły nas minifigurką księżniczki Lei. Otóż księżniczka Leia jest jedną z najważniejszych postaci w historii Gwiezdnych Wojen. Jako jedyna chyba z osób w nowej trylogii przeżyła spotkanie z próżnią. Kto by się tam przejmował? Dobra, damy jej taką minkę zawadiacką. A, będzie zawadiacka. Ej, ale ona ma świetny sweterek. Zaraz wam go pokażę, a zawsze będzie widoczny jeszcze lepiej na końcu filmiku, gdzie macie takie podsumowanie. Okej, ogólnie jest czat, bo mamy kontynuowanie takiej fajnej tradycji ciekawych sweterków Star Warsowych. Tutaj mamy sweterek, na którym mamy AT-AT atakujące bazę rebeliantów. No i różowy kubeczek. Ogólnie super pomysł na sweterek. Szanuję. No, Star Warsy bardzo ładnie. A, dzień drugi kalendarzy. No, powiem Wam, że całkiem spoko. Mieliśmy coś tam do budowania. Możemy wiercić dziury. Możemy mieć kawałek jakiejś tam plaży dla siebie. Możemy mieć coś. Pograć na pianinie. Cudowny sweterek oraz zestaw do upajęczynowania terenu. Super! To jest tak świąteczne, że normalnie, nie wiem, powinniśmy tym zastąpić nawet ryż na weselach. Wiecie, tak sypać tymi pajęczynami z klocków. No i sporo części zapasowych, w tym nawet kolejna biała zapasowa kupa. Jak dla mnie bomba. No naprawdę jest ok. Dzień drugi. Poszło całkiem sprawnie. Smacznej kawusi, miłego dzionka. Do zobaczenia w dniu trzecim.
Beautiful.